Powiedzieliście, że sobie nie wybieracie, nie układacie, robicie po swojemu i tak, kurwa. Przyjdzie i czas na nas, mordo. Dobra?
Słuchaj,
Dlatego z przyjemnością proszę tutaj mnie, kurwa, nie jestem twoim, kurwa, zwierzęciem, żebyś ty mi mówił, kurwa, z kim ja będę walczył, mordo. To jest pierwsza sprawa.
Ty...
Przyjdzie pora, będziemy się lać po, kurwa, mordach. I to mówię każdemu tutaj, kurwa, z moich przeciwników, kurwa, zapraszam wszystkich.
Ale poczekaj, bo ja mam teraz wrażenie, że próbują ciebie wypromować na osobach, które obijesz, po to, żeby...
Wiesz, po prostu ty masz wrażenie, ale ty nie musisz mnie promować, kurwa, rozumiesz? Nie musisz mnie promować.
Ale nie drzyj mi ryja, nie, na mnie to nie robi wrażenia.
A co ty jesteś? Na mnie też nie robi wrażenia.
Ale nie robi na mnie to wrażenia.
To zamknij mordę w końcu, kurwa, rozumiesz? Kurwa, u siebie jesteś?
Stary, nie robi to na mnie wrażenia.
Co ty, kurwa, jesteś włodarzem, jesteś ty co, kurwa?
Kurwa, czy ty myślisz, że to...
Dupę jebany, kurwo!
Ja... Nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak.
Adaś, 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 spokojnie.
Źle się SOROKO, Robimy to?
Kurwa, gdzie ty jesteś? W przedszkolu jesteś?
Robimy to?
Kurwa, robimy to, cwaniaka.
Robimy? Nie, bo szczekasz, nie, szczekasz teraz, szczekasz teraz.
Szczeka to ci pies.
Szczekasz, gadasz, wyjdź do walki. Wyjdź do walki.
Adam, Adam, weź mikrofon.